Mamo, bardzo boli mnie brzuch. Proszę, zabierz mnie do szpitala.
Jesteś bezużyteczna. Dobrze, idziemy do lekarza. <laughs> Doktorze, to nic poważnego, prawda?
Obawiam się, że tak, proszę pani. Potrzebuję operacji serca, inaczej nie przeżyję. Operacja kosztuje dziesięć tysięcy dolarów.
Co? dziesięć tysięcy dolarów! Za te pieniądze mogłabym kupić tyle rzeczy. Dlaczego miałabym je wydać, żeby uratować tę bezużyteczną? Mogłabym iść do klubu, kupić Gucci i żyć najlepiej, jak potrafię. Tak, pani doktor, nie ma mowy. Możesz ją zatrzymać, jeśli chcesz.
Co? Ale proszę pani, to dziecko.
Tak, tak! Nieważne! Zawsze mogę mieć kolejne.
Jesteś okropną matką.
<laughs> Mamo, cierpię!
Taka niewinna dziewczynka nie zasługiwała na to. Co powinnam teraz zrobić? Polub wideo, jeśli myślisz, że powinnam zemścić się na tej okropnej matce.
Czekaj, nie masz Robuxów? Kliknij w link w moim bio.